Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do Gothica na moim kanale oczywiście. Ostatnio zgarnęliśmy nową broń z szybu kopalni. Nieczynnego szybu kopalni. Tam chyba, nie, to jest wąż. Gościu ma na imię wąż. Snake? Snake? Snake! Pogadaj ze mną, Snake'u. Ja rozumiem, że generalnie żołnierzom nie płaci się jakoś super dużo, ale żebyś zrobił jako kowal na drugi etat, no dajcie, że spokój.
Podobno jesteś hutnikiem.
Widzę, że bystry z ciebie chłopak.
No, same piątki w szkole. Stary.
Możesz mi dać trochę rudy?
Jeśli dasz mi coś w zamian.
A, o, gościu skupuje i ma wpis do rudy. Okej, dobra, no to now we talking. Blanty zostają, bo one są mi potrzebne. Nie mam pojęcia do czego, ale na pewno do czegoś są potrzebne. Sprzedamy ten bamberski pierścień ochrony przed ogniem. Sprzedamy słabszy łuk, sprzedamy starą broń. Generalnie możemy chyba sprzedać bagienne ziele. Możemy też chyba sprzedać nasze blanty. Możemy oddać mu klucz do składowiska. Ewentualnie jeszcze go podtrzymamy, bo może Ulberto będzie chciał go odkupić. To jeszcze go podtrzymajmy chwilę. Dobra. Fajnie, że gościu może sobie tak wydać, wiecie, ta ruda ma znaczenie, to jest ruda na kontakt ze światem zewnętrznym, nie? A gościu może tak bez problemu dać nam prawie 400 brek rudy z jakiejś bzdety. Chociaż w sumie dajemy mu blanty, więc no cóż, na pewno będziemy... Na pewno skorzysta sobie w przerwie. Okej, dobra, fajnie. Dorobiliśmy się. Generalnie jeszcze nie wiem, co będę z tą całą kasą robić, aczkolwiek coś na pewno, jakieś zastosowanie dla niej znajdziemy. Dobra, bo jak widać generalnie kasa jest mniej przydatna niż w takim Risenie, gdzie na przykład za każdą pierdołę dosłownie wołają sobie po 1000, nie wiem, po 1000 sztuk złota. Tutaj raczej nauka to tylko kwestia punktów. O Jezu, co to było? Kopacz, strażnik. Nic ciekawego. Tutaj mam kolejnego orka niewolnika. To jest fajne, że jakbyśmy zeszli tutaj i nie przynieślibyśmy tego kółka do Jana, no to te maszyny nie działałyby. To jest taki fajny szczególik. Kopacz, kopacz. Kopacz. Patrzę, czy ktoś tutaj nie ma przypadkiem imienia. Kopacz. Piekielniki. Generalnie, że ta ruda się definitywnie przyda w momencie, kiedy pójdziemy kupić tą nową zbroję, bo pewnie ona będzie kosztować z 500, jak znam reguły tej gry. No i jesteśmy przed wejściem do kopalni. Kopacze sobie kopią. I z tym gościem mieliśmy gadać. Asgan.
Gdzieś tutaj musi być gniazdo pełzaczy.
Cała ta przeklęta góra jest jednym wielkim gniazdem pełzaczy.
Dobrze wiedzieć.
Dlaczego zamknięto ten szyb?
Nieważne, ile pełzaczy zabijaliśmy, kolejne zastępy wyrastały jak spod ziemi.
Czy to może znaczyć, że tam jest gniazdo pełzaczy?
Wygląda na to, że gdzieś w pobliżu jest ich gniazdo. Pozwól mi otworzyć drzwi.
Nie, to przejście można otworzyć tylko za pozwoleniem Jana. Bez tego nie ma o czym mówić.
Hej, Ashgan, możesz już otworzyć te drzwi.
Mówiłem ci już, tylko jeśli Jan.
Ashgan, wszystko będzie w porządku. Pozdrowienia od Jana.
Cóż, jeśli Jan bierze na siebie odpowiedzialność, ale tylko pod jednym warunkiem.
Jakim warunkiem?
Sprowadź mi tu najpierw dwóch albo trzech strażników świątynnych. Nie chcę tu siedzieć sam, gdy cały szyb zaroi się od pełzaczy.
Dobra, okej. Generalnie Jan nic o tym nie wspominał, więc ten pan robi troszeczkę to na samowolkę, aczkolwiek jest to dobry pomysł, bo faktycznie w momencie, kiedy otworzymy ten szyb, no to wyjdzie nas, nie wiem, z 10 albo, nie wiem, 15 pełzaczy naraz i sami ni chuj nie odparlibyśmy tego ataku. Tak więc potrzebujemy wsparcia. A definitywnie to ekspertami od walki z pełzaczami, walki w ogóle są właśnie strażnicy świątyni. Na szczęście trzech siedzi sobie tutaj i tych trzech uda nam się zapewne zgarnąć.
Zbudź się!
Zbudź się, zbudź się, kolego.
Co słychać?
Słuchaj, mógłbyś...
O, to nie było miłe. Ej, Gorna Kosz, mógłbyś przestać palić Blanta? Czy to jest w ogóle ten sam Blant, który sprzedałem tamtemu hutnikowi?
Zbudź się!
Wiem, gdzie znajduje się gniazdo pełzaczy. Muszę tam pójść, żeby zdobyć coś dla Cor Kaloma.
Zatem przyda ci się moja pomoc. Pójdę z tobą.
Dobrze. Spotkamy się przy wielkim przejściu.
Dobra, okej. Jeden załatwiony. Gorna Wid.
Zbudź się!
Potrzebuję twojej pomocy. Szukam wydzieliny pełzaczy dla Kaloma. I chyba wiem już, gdzie znajduje się gniazdo tych drapieżców. Pomożesz mi po otwarciu przejścia?
Walka z pełzaczami to niebezpieczne zadanie. Przynieś mi napój uzdrawiający, wtedy ci pomogę.
Proszę bardzo.
Proszę, może to ci pomoże.
Mam ich sporo.
Dzięki. Możesz na mnie liczyć. Spotkamy się na dole u Asgana.
Będę czekał.
Generalnie tylko ten dupek nie chce nam pomóc.
Zbudź się!
No zbudź się, zbudź się.
Co słychać?
Słuchaj.
No super. Generalnie znalazłem gniazdo pełzacza, a ty siedzisz tutaj, będziesz patrzył, tak? Generalnie na tym poziomie więcej strażników świątynnych nie ma, a mi niekoniecznie chce się włazić na górę kopalni tylko po to, żeby paru jeszcze ściągnąć, więc będziemy musieli poradzić sobie z dwoma i Ashganem. Generalnie jeśli gdzieś tam utracimy kontrolę nad tłumem, to i tak zapewne strażnicy z starego obozu również ruszą do walki, aczkolwiek jakoś super bym na nich nie liczył czy coś. Dobra. O, kopacze, trzymajcie się swoich kilofów, bo za będzie rozpierducha.
Dobra. Poczekajmy, aż ten jeden strażnik jeszcze tutaj przybędzie. Wiem, że można chyba tutaj sprowadzić 3 albo 4 strażników nawet, bo pamiętam, że kiedyś tak z ciekawości po prostu obszedłem całą kopalnię i wygadałem tematy ze wszystkimi imiennymi strażnikami świątynnymi. No i właśnie oni tutaj przybyli i było ich chyba 3 albo 4 i wtedy tam ten tłumek pełzaczy już był absolutnie żadnym problemem. Dobra, poczekajmy, aż tamten się tutaj pojawi. My w tym czasie uleczmy się naszym ulubionym mięsem oczywiście. Spaliłbym sobie jeszcze blanta przed akcją, aczkolwiek wszystkie sprzedałem. Dobra, mamy dwóch strażników świątynnych. Zapiszmy grę, bo rozpierducha będzie niemała, uwierzcie mi. Dobra, okej. Gotowy?
Przygotowania skończone. Można już otworzyć drzwi.
Dobra, otwieramy szyb. Będzie niezły bal.
No będzie. No oczywiście to ja muszę przekręcić wajchę. Dobra, lecimy. Let's get ready to rumble. Yep. They coming! Generalnie strażnicy olali sprawę, widzę. Dobra, okej, wbijają, wbijają. Ej, czemu schowaliście broń, kretyni? Kurwa, pierdolę tylu przeciwników, ja pierdolę swojego oczywiście, nie? To jest to. To witajcie w Gothicu. Dobra, ja tutaj będę osłaniał ich z łuku. Niczym Hawkeye, kurwa. A i tutaj zaczyna się, kurde, problem, bo tutaj będzie kurewsko ciemno, uwierzcie mi.
Zbudź się!
Zbudź się, zbudź się. Dobra, po robocie.
Niech śniący
Czy Ashgan coś mi tutaj powie?
Przepuść mnie!
Witaj.
No witaj, witaj. Dobra, okej, nikt nie skomentuje wielkiej walki z pełzaczami, widzę. Dobra, opróżniamy te trupy, bo tak jak mówię, wydaje mi się, że Cor Kalom, jeśli najpierw przyniesiemy mu właśnie te żójki pełzaczy, no to zapłaci nam za to bardzo fajną kwotę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tylko ważne jest, żeby najpierw powiedzieć mu o tych całych właśnie paszczach pełzaczy, a dopiero potem jakby wykonać questa z głównego questa z wydzieliną pełzaczy, bo oczywiście nieważne jaką ilość tych właśnie żójek mu przyniesiemy, to on i tak będzie twierdzić, że ma ich za mało. Ktoś mi dzwoni do drzwi, ale ja mam to generalnie w dupie. I teraz tak, światło weźmiemy sobie, bo wchodzimy na bardzo ciemne tereny. Wy zapewne już absolutnie nic nie widzicie. Ja w sumie też niewiele, można powiedzieć. Okej, dobra, wybaczcie krótką przerwę, jednak poszedłem zobaczyć, co z tymi drzwiami. No nic, odpalamy światło i teraz, no cóż, będzie średnio wesoło. Dobra, mamy takie magiczne światełko i tam musimy zapierdalać jak głupi, bo to światło nie będzie trwało wiecznie. <laughs> Powiem więcej, będzie trwało dosyć krótko, a my musimy spędzić tutaj troszkę czasu. O ty gnoju, o ty gnoju. Nie, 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 Bezi, wyciągnij broń, szybko.
Generalnie zawsze jak coś możemy cofnąć się do naszych tutaj sojuszników i oni pomogą nam z walką, jednak jeśli to oni zadadzą ostateczny cios, no to nie dostaniemy expa. O kurde. A, nie! God damn it. O rany, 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 rany. Nie pykło, nie pykło. Dobra, jeszcze raz czwóreczka. A dobra, nie mam. Okej, ponownie gra się skraszowała. Jest wybitnie, powiem szczerze. Dobra, od razu wyciągamy łuk, bo tutaj będziemy mogli troszeczkę posnajpić i troszeczkę tutaj nadwyrężyć właśnie z odległości. Generalnie w tej lokacji pełzacze lubią spałnić nam się za plecami. To jest bardzo średnio fajną techniką ze strony gry. Dalej. O kurwa, jest ich dwóch. Jest ich trzech. Dobra, idziemy po wsparcie. Wsparcie! Hej, wsparcie! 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 Panowie, tutaj ten. O właśnie, fajnie. Fajnie, że zauważyliście czy coś, nie? Dobra, jebać tego expa. Ważne, żebyśmy przeżyli. Gnoju! Kill stealer cholerny. Cały exp dla niego. Kutafon. Dobra, zabiłem bodajże 3 pełzacze. Tam muszę je odnaleźć. No dobra, nieważne, walić to. Podjedzmy sobie. Albo po prostu wypijmy sobie potkę może. No widzicie, już nawet podstawowa potka nie liczy nas na full, to już jest dobry znak, czyli idziemy już w stronę silnego bohatera, to znaczy. O dobra, jeszcze może sobie stoper sobie odpalę. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi randomowymi crashami gry. Powiem szczerze, że jak do tej pory grałem w Gothica, to raczej nigdy mi się nie wykraszował. Miałem różne błędy z tą grą związane, ale takiego crasha do pulpitu, jakiego właśnie mam teraz dosyć często, jeszcze mi się nie zdarzyło. Dobra, lecimy dalej, bo to światełko już długo nie pociągnie, a jednak ten kawałek jest dosyć długi. Zwłaszcza jeśli chcemy go tutaj dosyć porządnie zwiedzić i nie dać się zaskoczyć pełzaczom. Generalnie to są rury, z których teoretycznie powinny się chyba spełnić pełzacze. Nie spełnią się, nic z nich nie znajdziemy jak coś. Dobra. Weźmiemy sobie łuk. A mamy cięciwa nam się zbagowała, ale to nieistotne. Okej. O, kolejny. O, napinaj cięciwę, bez i. Dobrze, że strzelając do przodu strzelam też na boki, nie? Generalnie, okej, fajnie. Tutaj przyjąłem cios, ale na szczęście nie był to cios duży. Generalnie pełzacze, tak jak właśnie mówiłem w jednym z wcześniejszych odcinków, są moim zdaniem jedną ze wizytówek serii Gothic. Generalnie w trójce Gothica te pełzacze przyjmą taką metamorfozę, że to jest kurwa nieporozumienie. Nawet nie poznacie, że to są te same stwory. Aczkolwiek, mimo tego, iż uważam je właśnie za dosyć rozpoznawalnych przeciwników, to nic wielkiego jak po prostu wielkie, nic innego jak wielkie mrówki i tyle. Pełzacz.
O, dobra, dostał. A, elegancko, dobra. Im więcej wykosimy z łuku, tym lepiej. W końcu niestety będziemy musieli stanąć z nimi twarzą w twarz, czy tam cokolwiek mają pełzacze. Ale im więcej wykosimy z daleka, tym lepiej dla nas. O kurwa. Dużo ich. Dobra, zapisujemy grę. Tak, wiem, zapisuję co minutę, aczkolwiek wolę robić tak, niż potem powtarzać chociażby jakikolwiek segment naszej przygody. Czy ja jestem A, dostrzeliłem. Dobrze. O, dobra. Trałem raz jednego, raz drugiego, więc jest spoko. Sorry. Jestem Legolas. Tylko że nie jestem elfem. Ani nie jestem taki bardzo mało męski. Dobra. Om nom nom nom. Om nom nom nom. Om nom nom nom. Kurczaczek. Om nom nom nom. Super. Zapiszmy. Po raz kolejny. Właśnie z tego powodu lubię mieć 3 save'y, że jakby coś między save'ami się zjebało, to mam save zawsze minutę wcześniej jak coś. Ta, i zaraz zobaczymy naszego kochanego bossa. Generalnie jeszcze kawałek mi został, aczkolwiek już wolę przystosować sobie tutaj zaklęcia. Telekineza mi się nie przyda. Dobra, mam nadzieję, że te kula ognista i ognisty pocisk wystarczą, żeby go rozłożyć. Jeśli nie, to będę musiał napierdalać z miecza, a to nie będzie łatwe. Znaczy z naszej tutaj, z naszego buzdyganu, czy Morgensterna, czy whatever. Zbliżamy się powoli do naszego celu. O kurwa, jest i nasz cel. Już mogliście zobaczyć tutaj kawałek źródła pełzaczy w tym konkretnym miejscu. Dobra, wyciągniemy je na otwartą przestrzeń. Na szczęście boss się nie rusza, to jest taka jego jakby zaleta. Boss się nie rusza, pewnie ze względu na to, jak wygląda. Okej, dobra, raz, dwa, raz, no dalej. Dalej, Bezi, traf go. Nieważne. Niestety łuk z jakiegoś powodu nie działa na bossa, to jest bardzo dziwna sprawa. Jakby w ogóle ma po prostu 100% damage na obrażenia kłute z łuku. Dziwna sprawa, naprawdę dziwna. Ale no cóż, poradzimy sobie tak czy inaczej. Ubijemy jeszcze tego jednego pełzacza. O właśnie. Ubijemy go kurwa w walce wręcz. Znaczy w walce w zwarciu. O Jezu, tu są dwa pełzacze. Tego nie przewidziałem. Tego o nie, jeszcze zrobiło się ciemno. Dobra, na szczęście tutaj te jakby strumienie lawy spływające, nie wiem co to kurwa może być, żyły czy coś takiego. O, dobra, level. Spływające po ścianach dają troszeczkę oświetlenia. Dobra, na jednym światełku przejechaliśmy calutką tą lokację, to dobrze wnosi. Dobra, okej.
Dawaj paszczę, gnoju. Okej, tu zapisujemy i mamy naszego pierwszego bossa, bo można go nazwać bossem, bo to jest jedyny potwór w takim rodzaju, innych nie znajdziemy w tej grze. I jest to nie kto inny jak, no właśnie ona, Królowa Pełzaczy. Jak widać, nie ma absolutnie żadnego agro, póki do niej nie podejdziemy. Światło się nie przyda. O, ta, kurwa, machaj sobie łapkami. Kula ognista. Ona ma mnóstwo zdrowia, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo zdrowia. Boom! Okej, bardzo mało obrażeń zadałem. Myślałem, że zadam o wiele więcej. Łykniemy sobie potkę na manę. Na szczęście się nie regeneruje, tak jak mają to niektóre stwory w Gothicu 2 jako swój jakby atut. Boom! Dobra, w pełni naładowana kula ognista, super. Kolejna potka poproszę. 5. Ognisty pocisk. No i to już na przykład nie zrobiło jej żadnego obrażenia. I tak samo możemy sobie do niej pruć z łuku. Patrzcie na to. Widzicie? Absolutne zero obrażeń, zero reakcji na atak. No nic, musimy okładać ją w sposób tradycyjny. Zapiszmy sobie. Generalnie ona najprawdopodobniej ma nas na hita jak coś, nie? I ona wbrew tego, że nie wygląda, to może obracać się wokół własnej osi. No właśnie. Co też daje jej możliwość ataku z każdego jakby miejsca. No, trzeba po prostu walczyć na tej zasadzie. Generalnie wiem, że gdzieś tutaj można dostać, znaczy można znaleźć zwój z zaklęciem gromu. Jeśli mamy zwój z zaklęciem gromu, no to grom rozwali ją po prostu na hita. To jest jeden z najpotężniejszych damage dealerów po prostu w grze pod kątem zaklęć. Jednak żeby chyba odpalić grom, trzeba mieć ileś tam many podstawowo. To też niestety musielibyśmy rozwinąć minimalnie postać. Generalnie znowu mam ten dziwny myk, że słyszę, że damage wchodzi. Jednak damage nie wchodzi. O, jednak wszedł nareszcie. Fajne jest to, że ona jakby po każdym naszym ataku minimalnie przerywa swoją animację. To jest fajna sprawa. Jestem pewien, że ma nas na hita maksymalnie 2 hity, więc musimy tutaj właśnie uważać. Czy to nie jest najbardziej emocjonująca walka z bossem, jaką w życiu widzieliście? Też tak myślałem. Dostałem właśnie SMS-a. Zaraz go sprawdzę, tylko dobiję królową pełzaczy. I dostaliśmy 2000 expa. I co ja za SMS-a dostałem? O Jezu Chryste. Dobra. No nic. To tutaj sobie zaraz zakończyłem, bo zostałem wezwany przez kogoś. Gdzieś, nieważne. Ogarnijmy królową pełzaczy. Tutaj zrąbmy jej jajeczka.
Bo właśnie o to chodzi, to jest jakby rozwiązanie sprawy Kaloma, że się tak wyrażę. Właśnie w nich znajduje się jakby esencja wydzieliny pełzaczy, czy jakby głupiej tego tam nie nazwać. No nic, dobra, ubiliśmy ją, troszeczkę ta walka trwała. Nie była w żaden sposób emocjonująca, ale tak jak mówię, jeśli weszlibyśmy w granicę jej ataku i ona by nas zaatakowała, to straciliśmy, to jeśli mielibyśmy pecha, to zostalibyśmy zabici na hita. Dobra, generalnie użyjemy sobie światła znowu. I tak nie będzie nam już przez dłuższy czas teraz potrzebne. Przynajmniej, nie żeby miało to jakiekolwiek znaczenie, ale odciążyliśmy sobie minimalnie ekwipunek. Teraz teoretycznie cała kopalnia powinna nam gratulować. Ja tylko wyjdę na jakiś w miarę bezpieczny teren i tam zapiszę ostatecznie, i tam zakończę odcinek. Zobaczymy, czy Ashgan coś nam powie. Kolejny jakby odcinek rozpoczniemy od rozmowy z Janem. On najprawdopodobniej pogratuluje nam zwycięstwa i da nam jakiś fajny przedmiocik. A potem ewentualnie może od razu uderzymy do starego obozu. Ta, dobra. W takim bądź razie tutaj wyjdziemy i pogadamy sobie tylko i wyłącznie z Ashganem spod bramy. Może on nam coś miłego powie. O właśnie. I w kolejnym odcinku ja w międzyczasie pogadam z Janem. On pewnie nie powie nic ciekawego, tylko nam pogratuluje, więc mam nadzieję, że tutaj wybaczycie mi to, że nie pokażę wam tego dialogu. Ja po prostu spotkamy się już w starym obozie i oddamy kartkę z testem od testu zaufania Diego. Dobra, Ashgan, coś mi powiesz miłego? Nie. Któryś z może ty?
Zbudź się!
O, dobra, okej.
Znalazłem gniazdo królowej.
Dziękuję ci w imieniu całego bractwa.
No, bractwo jeszcze mi podziękuje.
Oby śniący nigdy nie odwrócił.
Dobra, koniec.
Niech nadaj. Przepuść mnie! Zbudź się!
Zbyt się.
Znalazłem gniazdo pełzaczy.
Wspaniale! Wróć do obozu i wypełnij.
Okej, dobra, nic ciekawego.
Niech śniący.
Zapewne też na tej zasadzie właśnie będzie jakiś, nie wiem, tekst od Jana. Tak więc dobra, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wybaczcie, że jest krótszy, no zostałem wezwany do obowiązku, powiedzmy. Tak więc spotkamy się już w starym obozie, gdzie oddamy kartę testu zaufania Diego. Tak więc mam nadzieję, że wam się podobało raz jeszcze. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinkach Gothica na moim kanale. Trzymajcie się cieplutko i na razie.